W Ciepłowodach odbyła się uroczystość nadania nowego sztandaru Szkole Podstawowej imienia Adama Mickiewicza. Sztandar ten został ręcznie wyhaftowany przez siostry klaryski w Ząbkowicach Śląskich, a widniejący na nim napis brzmi Bóg, honor, ojczyzna, nauka.
Jesteśmy w Szkole Podstawowej imienia Adama Mickiewicza w Ciepłowodach. Oczywiście są to bardzo pozytywne emocje. Myślę, że nadanie nowego sztandaru, na którym są wypisane tak ważne sentencje jak Bóg, honor, ojczyzna, nauka, to ważne wydarzenie w życiu całej szkoły, całej społeczności szkolnej, tak nauczycieli, jak i rodziców, jak i przede wszystkim wszystkich uczniów. Posiadanie tak ważnego patrona, jakim jest nasz wieszcz, poeta Adam Mickiewicz, ale też tego nowego sztandaru, to ważne wydarzenie w życiu każdej szkoły, również tej szkoły właśnie w Ciepłowodach.
Jest to szczególny dzień tak naprawdę dla całej naszej społeczności, bo tak jak słyszeliśmy w przemówieniach naszych zacnych gości, sztandar to ojczyzna, a dla nas nasza mała ojczyzna gmina, a jak gmina to szkoła, to co mówiłem, jest to symbol największych, najwyższych i najbardziej wartościowych wartości w każdym społeczeństwie, w każdej instytucji, w każdej organizacji. Więc dzisiaj z pewnością dla nas to historyczny i bardzo wyniosły dzień.
Emocje są ogromne dla całej społeczności szkolnej, czyli dla e, grona pedagogicznego, dla uczniów, dla wszystkich pracowników. Zresztą jak widać dzisiaj też i dla całej społeczności lokalnej, bo mamy tutaj e, i rodziców, i przedstawicieli organu prowadzącego gminy Ciepłowody, a zarazem dodam, że swoją obecnością nas zaszczycili i księża, którzy są proboszczami parafii gmin, na terenie gminy Ciepłowody, no i nasi parlamentarzyści. A honorowym patronatem dzisiejszej uroczystości jest pan minister Michał Dworczyk. Także cieszę się z obecności wszystkich i myślę, że jest to taka dla nas bardzo ważna uroczystość i uroczystość, która pozwoli nam tworzyć pracę wychowawczą na fundamentach wartości, które są zapisane na naszym dzisiaj nadanym sztandarze, czyli Bóg, honor, ojczyzna, nauka.
Jest nam niezmiernie miło, że możemy dołożyć cegiełkę do takiego szczytnego celu, jakim jest ufundowanie sztandaru szkoły. Jesteśmy w ogóle zaszczyceni, że, że zostaliśmy zaproszeni na taką uroczystość. Nie spodziewaliśmy się, że to aż taka będzie feta, także jest nam naprawdę niezmiernie miło, że, że zostaliśmy docenieni i, i zaproszeni.